Witam, kochani, Was bardzo serdecznie na takim zwanym czytanku tygodniowym, kochani, czy też tudzież nazwanym przeze mnie, co zmierza w Waszą stronę. Kochani, od dzisiaj do 24, tak, dobrze patrzę, tak, do 24, kochani, kwietnia włącznie. No mieliśmy święta, no to wiadomo, tak, nie będziemy tego zahaczać już o ten poniedziałek, tym bardziej, że czytanko tygodniowe mieliście bodajże do 17 czy do któregoś tam zrobione. Moi drodzy, więc od dzisiaj do 24, co zmierza w stronę każdego znaku zodiaku. Moi drodzy, i zaczynamy od baranka. Co zmierza w stronę barana do 24 kwietnia. Moi drodzy, bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o wszelkiego typu relacje, moi drodzy, zwłaszcza takie relacje oczywiście partnerskie, czy też rodzinne. W tej karcie się bardzo mocno mogą, kochani, odznaczyć. Powiedziałabym, bardzo duża stabilizacja w tych właśnie, słuchajcie, towarzyskich klimatach. Powiedziałabym również, że w związkach, w których aktualnie się znajdujecie, czy to będą związki bardziej takie, powiedziałabym, ugruntowane, stałe od dłuższego czasu, czy też takie początkujące, czy też nawet romansujące, moi drodzy. Karta może pokazywać, że do 24, kochani, być może będziecie wspólnie coś planowali, może będziecie chcieli coś rozwijać. Ja niekoniecznie mówię, że to wdrożycie w życie, ale możliwe są tutaj wszelkiego typu rozmowy w tym zakresie, chęć, żeby pójść o krok dalej, chęć, żeby coś, nie wiem, porealizować, poplanować, nie wiem, zrobić coś wspólnie razem, moi drodzy, coś zbudować być może, coś kupić. W tej karcie, drogie barany, się nam będzie pokazywało. I dobry czas, jeżeli chodzi o relacje towarzyskie. Co niektórzy, i to powiem, bo być może no, znajdą się chociażby jedna osoba, mogą spodziewać się, kochani, jakichś zaręczyn, zaproszeń na imprezy bądź tego typu klimatów. Co zmierza w stronę byka do 24 kwietnia? <clears throat> Moi drodzy, jakiś król buław, jakaś osóbka, która Wam niezmiernie, kochani, się może podobać, bądź z którą jesteście tam gdzieś powiązane, tak czy siak, czy to bardziej na stałe, czy bardziej, powiedziałabym, pod kątem romansowym, ale bynajmniej ten ów król, moi drodzy, czy też owa jakaś tam, powiedzmy, osoba, bo też i słuchają nas panowie, może tutaj bardzo mocno, kochani, się uaktywnić do 24 kwietnia. Może tutaj w waszym kierunku bardzo mocno gdzieś, moi drodzy, no nie wiem, w waszym kierunku po prostu tutaj z serduchem i nie tylko serduchem, kochani, lgnąć, bo król buławowy bardzo często jest to król ognia, król, słuchajcie, takiego temperamentu, seksualności, namiętności. I całkiem możliwe, że owa właśnie osoba w waszym kierunku, kochani, właśnie z takimi, powiedzmy tutaj, intencjami będzie się kierowała, będzie gdzieś tam brnęła. Będziecie na celowniku tej osoby. I tutaj też to bardzo mocno podkreślę, bo być może no, niektóre byki muszą to właśnie usłyszeć, że gdzieś w czyjejś głowie, sercu, Już nie powiem w czym więcej. Jesteście, moi drodzy, na tym powiedzmy, no na celowniku tej osoby i tutaj gdzieś ta osoba w tym tygodniu, moi drodzy, może w waszym kierunku bardzo mocno podążać i coś tutaj chcieć z wami uskuteczniać, być może poplanować, no, czy też tudzież spędzić jakąś ognistą noc. Okej, bliźnięta, co zmierza w waszą stronę? Odpoczynek. Bliźnięta, wam jest zalecane nawet, powiedziałabym to, żebyście w pewien sposób, nie wiem, jeżeli możecie, pobrały sobie urlopy, żebyście, nie wiem, zaplanowały chociażby, nie wiem, jeden dzień, parę godzin na relaks. Słuchajcie, to jest taka jakby sytuacja bardzo mocno uderzająca do tego, że bliźniakowi potrzebny jest odpoczynek, tak jak powiedziałam na samym początku, kierując tutaj do Was, kochani, słowa. Co niektórzy mogą spodziewać się również tego, kochani, że być może wy, być może jakaś konkretna osoba, kochani, będzie potrzebowała tego odpoczynku, bo to niekoniecznie musi chodzić o Was, bądź też, krótko mówiąc, się pochoruje. <clears throat> Mam nadzieję, że nie wy i mam nadzieję, że nikt bliski dla was, ale też takie przesłanie z tej karty, słuchajcie, płynie, że być może no, kogoś choroba zmoże, tak? Będzie musiał się położyć do łóżka, będzie musiał się wypocić, wykurować, kochani, wysmarkać w chusteczki. Ale jeżeli to nie byłaby choroba, to ta karta pokazuje odpocznij, drogi bliźniaku, bądź też tudzież i coś wymaga, powiedziałabym, zastopowania, odpoczynku, być może przemyślenia sobie pewnych spraw. Dobra, co u raka? Co zmierza w stronę raczków? <clears throat> Kochani, jakaś prawda, z którą rak będzie musiał się zmierzyć i moi drodzy, to może być taka sytuacja, gdzie po prostu jawnie i klarownie zostanie wam coś przekazane. Bądź też wy sami do czegoś, kochani, dojdziecie i to będzie taka prawda absolutna, z którą raki muszą się zmierzyć, moi drodzy. To jest miecz prawdy. Jest tak i tak, jest sprawa, wygląda tak i siak. No i trudno raku, czy nie wiem, czy wam się to będzie podobało, czy też nie, ale będziecie musieli się z tym, moi drodzy, z tym objawieniem prawdy, być może tutaj co niektóre z was zmierzyć. To jest również sytuacja tego typu, że jeżeli nawet jakakolwiek prawda tutaj nie ujrzy światła dziennego, to rak będzie jakby w tym tygodniu zmobilizowany do tego, bądź jakaś osoba w otoczeniu oczywiście raka, odwracamy tę energię, do sytuacji pod tytułem takim, że trzeba odciąć to, co toksyczne i wziąć, skupić się na planowaniu własnego życia, nie patrzenia się już wstecz. Więc dopasujmy sobie tą sytuację, co też w tym tygodniu będzie bardziej się uwypuklało, czy to, że zmierzamy się z prawdą, czy też tudzież to, że trzeba coś odciąć definitywnie i pójść z czymś do przodu. No dobra, co u lwów? Co zmierza tutaj w waszą stronę?
O, tutaj żyć nie umierać, kochani. Przechodzimy do panny. <laughs> Słuchajcie, słońca, no co zmierza w waszą stronę? Radość, dobra zabawa, dobry humor, wszystko jasne i klarowne, uśmiech na twarzy. <clears throat> Tak jak powiedziałam, żyć nie umierać. Co niektórzy być może będą zadowoleni z tego, że pewne jakieś sprawy tutaj w tym tygodniu obrócą się tak, jak wy byście sobie tego życzyli. No i innymi słowy, że tak powiem, ten uśmiech z twarzy lwom do 24 kwietnia, przepraszam, może nie schodzić, moi drodzy, bo faktycznie wszystko powinno pójść zgodnie z planem, zgodnie z waszymi założeniami. Albo nawet jeżeli takich planów czy założeń nie macie, to warto w tym tygodniu, drogie lwy, sobie je obrać, bo powinny się wam pięknie powieść. Ogólnie czas bardzo fajny. Ci z Was, którzy mogą pozwolić sobie na odpoczynek, na taki relaks, zróbcie to, bo to doda Wam naprawdę ogrom energii. No chyba że już ją macie, no to odpuśćcie sobie urlopy, tylko po prostu cieszcie się i pożytkujcie to, że po prostu jest Wam komfortowo. No to przechodzimy teraz do panienki, co zmierza w Waszą stronę. Moi drodzy, magik. Słuchajcie, no gdybym nie robiła w tej branży co ezoteryka, moi drodzy, to bym powiedziała Wam, że uważajcie w tym tygodniu na kombinatorów, manipulatorów, bo być może oczywiście tutaj z taką, powiedzmy, grupą osób czy człowiekiem możecie w tym tygodniu się, kochani, jak najbardziej zetknąć, kto będzie próbował Wam troszeczkę zamydlać oczy, kto będzie próbował Wam, że tak powiem, troszeczkę tutaj, no nie wiem, cukrować, kombinować grunt, żeby wyjść na swoje, ale to nie do końca, kochani, musi być klarowne i jasne, więc uważajmy na takie osoby. Ci z Was, którzy są zetknięci gdzieś być może z ezoteryką, kochani, to tutaj być może Wy będziecie chcieli w tym tygodniu troszeczkę w tej dziedzinie popracować, tak? Czy też tudzież zgłosić się do tego typu osób, które w tej dziedzinie pracują, no bo magik to bardzo często taki tak zwany ezoteryk, czyli taka osoba, która no gdzieś bardzo mocno wkłada tutaj swoją duchowość, swoją energetykę, powiedzmy, w swoją pracę, w to, co tutaj, kochani, robi właśnie z tej sfery. Może też tak się zdarzyć, kochani, że w tym tygodniu co niektóre panny również poczują, że tak naprawdę mogą zdziałać wszystko, wykreować sobie wszystko wokół siebie i Wam się to naprawdę, kochani, powiedzie. Macie siłę, macie moc, macie energię, macie wszystkie atrybuty w rękawach, żeby tego dokonać. Więc dobieramy sobie tą sytuację z tych wszystkich fantów, które Wam tutaj przedstawiłam, kochani, pod swoje życie i zobaczycie, co tutaj będzie bardziej adekwatne, tak? Ale bądź co bądź, moi drodzy, uważamy na manipulantów, względnie zbieramy siły i, że tak powiem, robimy wszystko tak, jak Wy tego chcecie, bo będziecie mieli do tego odpowiednią dawkę energii. Co teraz waga? Co zmierza w kierunku wagi?
<clears throat> Kochani, coś nabiera tempa, ale ja nie wiem co. Coś tutaj nabiera rozmachu, coś tutaj zaczyna się szybko dziać w życiu wagi. Względnie waga może planować jakieś wyjazdy, jakieś podróże i tego typu historie, kochani. Z czymś tutaj się to może wiązać. Jeżeli w tym tygodniu nie będziecie chcieli faktycznie uskutecznić jakiejś wycieczki, jakiejś podróży, jakiegoś wyjazdu, to całkiem możliwe, moi drodzy, że pewne sprawy w życiu wagi w tym tygodniu nabiorą tempa, nabiorą obrotu. Coś będziecie chciały w końcu ruszyć z miejsca, tak jakby byście chciały, żeby zaczęło coś się w końcu dziać. Albo też nawet jeżeli tego nie chcecie, <laughs> moi drodzy, no to się zadzieje, tak? Bo to jest karta naprawdę działania. Jeżeli stoicie w miejscu i zastanawiacie się, czy macie coś zrobić, czy powinniście coś zrobić, czy powinniście jakiś temat uruchomić, tak, ta karta będzie mówiła: działaj, droga wago, to jest bardzo dobry tydzień na to, żebyś działała, żebyś nie stała w miejscu, tylko szła impulsem do przodu. Skorpiony, co zmierza w waszą stronę? Moi drodzy, kurczowe trzymanie się czegoś. Nie wiem, czego skorpiony się trzymają, ale bynajmniej coś tutaj pokazuje taką fazę, w której w tym tygodniu będziecie kurczowo trzymać się czegoś, czegoś nie będziecie chciały puścić, oddać. Za Chiny ludowe nie będziecie chciały czegoś być może stracić. Względnie ta karta może też sygnalizować sytuację, żebyście w tym tygodniu nie trwoniły pieniędzy na nic, moi drodzy, tylko właśnie zatrzymały je przy sobie. To tak na marginesie. To też może być karta mówiąca też o tym, że skorpion będzie w tym tygodniu bardzo zamknięty w sobie, albo też i należałoby, żeby skorpion taki był, tak? Żeby w tym tygodniu się nie uzewnętrzniał gdzieś w jakiś pewien sposób, nie wychodził z niczym, nie mówił o niczym. Zatrzymaj to, drogi skorpionie, przy sobie. Więc to w twoją stronę zmierza, żeby na razie zastopować wszelkie ruchy, wszelkie plany, wszelkie gadulstwo. Zatrzymaj to przy sobie. Nie dawaj tego. Moi drodzy, ci z was, którzy kurczowo się czegoś trzymają, a powinni to już dawno puścić, to w tym tygodniu tego nie puszczą, moi drodzy, albo też i wręcz <laughs> to, że tego nie zrobią, to jedno, ale też karta pokazuje sytuację taką, że w której co niektórzy z was, bo ja nie chcę powiedzieć, że wszyscy, bo kochani, to też nie jest dobry przekaz, nie powinni czegoś puszczać, odpuszczać sobie, dawać sobie tak zwanego siana, tak? Więc co niektórzy macie celowo coś kurczowo trzymać i nie oddawać coś, co jest dla was bardzo cenne. Co zmierza w kierunku strzelca. <clears throat> Obrona. Strzelec będzie musiał w tym tygodniu, kochani, się bronić przed czymś. Ktoś tutaj fizycznie może, kochani, w jakiś sposób nie tyle, że zaatakować was, bo to jest takie trochę słowo atak, trochę słabo się kojarzy, ale wyjść do was z czymś, a wy będziecie musieli, kochani, w jakiś sposób obronić się przed argumentami, obronić się przez to, że na przykład, nie wiem, ktoś przyjdzie, będzie coś od was chciał, będzie coś tam, no nie wiem, tam, no dobra, coś od was chciał. A wy, kochani, będziecie musieli się przed tymi argumentami, przed tym atakiem tych osób, moi drodzy, obronić. Możecie też, kochani, stwarzać takie klimaty niechęci do rozmowy. To znaczy w takim sensie mam to na myśli, żeby stworzyć taki, wybudować taki mur i nie pozwolić nikomu do siebie dotrzeć, nie pozwolić nikomu w sobie w zupie zamieszać, nie pozwolić w ogóle na to, żeby ktoś was krytykował, mówił coś do was, chciał coś od was i tak dalej, i tak dalej. I strzelec przyjmie w tym tygodniu, kochani, pozycję obronną. Tu jest granica, nie przekraczaj jej i basta. A nawet jeżeli tej granicy nie pobudujecie, to będziecie musiały się obronić, kochani, przed czymś. No bo tutaj widać, że ktoś tutaj może do was coś mieć nie halo, moi drodzy. Dobra, co zmierza w kierunku koziorożca? <clears throat> O kurczę. Kochani, coś was może w tym tygodniu bardzo mocno zmartwić. Mamy sytuację poranionego serducha i ja nie wiem z jakiego powodu, bo to jest taka karta, wiecie, bólu po rozstaniu bardzo często. No te z was oczywiście, które gdzieś tam z kimś są na, powiedzmy, na granicy zostać czy odejść, no to w tym tygodniu to się może rozstrzygnąć właśnie w tym kierunku, że wiesz co, spadaj, tak? I tutaj faktycznie to cierpienie może się, kochani, uruchomić z tytułu rozstania, ale niekoniecznie, moi drodzy, bo to może być tak, że w tym tygodniu po prostu koziorożcowi ktoś coś pierdyknie, ktoś coś powie i koziorożec po prostu zrobi się smutny, rozżalony, poraniony, bo o Jezu, on czy ona mi to czy tamto powiedziała, no i koziorożec po prostu może tam, słuchajcie, uronić sobie łzę, niekoniecznie, ale może emocjonalnie, słuchajcie, no gdzieś się czymś rozczarować, bądź też właśnie pocierpieć z jakiegoś powodu. Co zmierza w kierunku wodnika? Kochani, karma. Karma wraca. <laughs> No bądź co bądź karta koła bardzo często właśnie to pokazuje. Karmiczność, moi drodzy, jakieś sprawy przeznaczeniowe, które muszą się zadziać w tym tygodniu, na które, załóżmy, no możecie nie mieć wpływu. Kochani, gdyby to była inna talia i nazywałoby się to koło fortuny, mogłabym to też bardzo otwarcie powiedzieć, że być może jakiś łut szczęścia w waszą stronę zmierza. I oczywiście może, bo ja nie chcę powiedzieć, że nie. Być może, słuchajcie, tak sprawy się potoczą, tak sprawy się obrócą, no, że co dla niektórych wodników będzie to tak naprawdę łut szczęścia. Ale moi drodzy, pamiętajmy, że karta koła to jest karta zmian, więc coś w tym tygodniu się zmieni. I ja nie wiem, w którą stronę, czy na ten plus, czy na minus. Jakieś sprawy mogą też nabrać jakiegoś obrotu, jakiegoś, słuchajcie, no zacznie się coś kręcić w końcu do przodu.
Więc jakieś zmiany, nazwijmy to może tak delikatnie, zmiany w tym tygodniu. Wodniki muszą się spodziewać. A co zmierza w kierunku rybek? <clears throat> Dobra, rybki będą świętować, moi drodzy. Tralala, hi, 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 ha, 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 słuchajcie, jakieś powiedziałabym imprezowanie, cieszenie się z jakiegoś powodu, dobre kontakty towarzyskie, flirtowanie, romansowanie, moi drodzy, zaproszenia na jakieś imprezy. Słuchajcie, bo to też w tej karcie się pokazują, więc w tym tygodniu być może takie informacje, stary, słuchaj, wpadnij do mnie, a sobie wypijemy flaszkę, czy też tudzież, nie wiem, są czyjeś urodziny, imieniny, albo też w ogóle bardzo dobry czas wesołości, radości, bardzo fajnego wspólnie spędzonego czasu w towarzystwie waszych najbliższych osób, moi drodzy, mogą się rybki w tym tygodniu spodziewać. Możecie też być z siebie z czymś zadowolone i triumfować i zechcieć, słuchajcie, wznieść tego szampana do góry, bo coś wam się na przykład powiedzie. Skarby, tyle ode mnie. Do tego 24 życzę wam oczywiście wszystkim znakom tutaj najcudowniejszego okresu i czasu, moi drodzy, i buziaki.